Odpowiadam na Wasze pytania. Jednym z nich było, dlaczego uzależniłam się od partnera? Dlaczego czuję, że ja go ciągle potrzebuję, że ja chcę być z nim non-stop? No właśnie, niby takie proste pytanie. Dla wielu to może być abstrakcja. Dla osób, które żyły w środowisku, w którym dostały choćby namiastkę ciepła domu rodzinnego, a może też akceptacji rodziców, w ogóle mieli obojga rodziców. No właśnie, ale wiele osób nie dostało takiego domu. Wiele osób wychowywało się w środowisku, gdzie zabrakło miłości, czasu, uwagi, gdzie była przemoc, gdzie była agresja w stosunku do tej osoby. Dlatego często tak bardzo głęboko siedzi w nas to poczucie odrzucenia takiego wewnętrznego, czyli ja jestem nieważna, boję się, że stracę tą osobę. Dlatego tak bardzo przywiązujemy się do partnerów i dlatego tak bardzo chcemy z nimi być non-stop, kontrolować, wiedzieć wszystko, bo po prostu boimy się, że ta osoba odejdzie. I co zostanie nam po tym? Smutek, łzy, strata, coś, co my już znamy z dzieciństwa, ale boimy się tego przeżyć. I my intuicyjnie wiemy, co to jest. Wiemy, jak to boli, wiemy, jak to nas może dotknąć, dlatego właśnie nie wchodzimy, niestety, ale nie wchodzimy w te relacje z takim pełnym zaufaniem i wolimy przyglądać się temu partnerowi i być czujni co do jego kroku, co do jego działań i co do jego zachowania, aby go nie stracić. No właśnie, ale można to uzdrowić, można to zmienić. I ty możesz to zrobić samodzielnie, na własny sposób. Ale jeśli jest ci trudno samodzielnie to zrobić, to zapraszam na sesję online, a także stacjonarne w Reykjaviku albo na warsztaty w Reykjaviku.